Dzień dobry, dzień dobry. Witam Was u siebie na kanale Gotowanie z cukrzykiem. Dzisiaj robimy sobie śniadanie. Zrobimy naleśniki. Naleśniki takie dla cukrzyka, dla insulinoopornych, dla zdrowych też. I do tego potrzebujemy setkę mleka. Ja mam mleko bez laktozy. Nie toleruję laktozy, więc mam mleko bez laktozy. Wy możecie użyć sobie mleka normalnego, może być mleko 3,2, 2, 1,5, 0,5, jakie chcecie. Ja mam 3,2 bez laktozy. Setka mleka, jedno jajko, budyń bez dodatku cukru. Ja mam śmietankowy, są też waniliowe. Używam albo waniliowego, albo śmietankowego. Dzisiaj mam śmietankowy. Cały budyń do tego mleka i do jajka. Trzepaczka i trzepiemy. Tak, żeby się dobrze budyń rozbełtał, żeby nie było grudek, żeby się połączyło z jajkiem. Zaraz domieszamy, ale odpalę sobie już patelnię. Na razie dam na wysokiej. Oczywiście olej. Tak, troszeczkę naszą patelnię, żeby nie przywierały nam naleśniki. Rozgrzejemy patelnię. Tu jeszcze pobełtamy, niech się to wszystko połączy. Setka mleka, jedno jajo, cały budyń bez cukru, śmietankowy albo waniliowy. Ja mam dzisiaj śmietankowy. Takie dzisiaj robimy sobie śniadanie. Powinno wyjść 4, to zależy od średnicy patelni. 4-5 naleśniki. Jeszcze rozbełtamy. Tu akurat moja miska ma dzióbek, więc fajnie mi będzie wylewać na patelnię. W zależności jakiej grubości chcecie te naleśniki, to tyle Wam wyjdzie naleśników. Będą grube, będzie mniej. Będą cieniutkie, będzie więcej. Poczekamy, aż się rozgrzeje patelnia.
Myślę, że patelnia już jest rozgrzana, że możemy pomalutku, jeszcze zabełtam, że możemy pomalutku wlewać na naszą patelnię. Wyrównamy sobie, dolejemy w te dziury. O, o, i mamy. Troszeczkę zmniejszę, żeby się podpiekło, a nie spaliło. Nasza trzepaczka, bo przez cały czas musicie to mieszać, dlatego że budyń to jest skrobia, to jest mąka ziemniaczana i ona po prostu się osadza na spodzie. O, i ładnie się nam robi pierwszy naleśnik. Przetrzymamy go troszkę. Na piąteczkę dam, żeby to tak pomalutku. O, już ładnie odchodzi, bardzo ładnie. Ale jeszcze troszeczkę. Pyk. I mamy drugą stronę. Pięknie się usmażyło. I już druga strona. I już będziemy ściągać. Pięknie nam naleśnik odchodzi. Sprawdzę go na tak, już na drugiej stronie jest. I już mamy pierwszy naleśnik. I oczywiście troszkę oleju. Zabełtamy, co by nasza mąka ziemniaczana się rozmieszała. I wlewamy na środek patelni. O, i wyrównujemy. Bardzo ładnie się wyrównało. Naleśniki są dobre na kolację, nawet na obiad, tylko to jest do słodkiego. Z tego nie zrobimy krokietów. To jest nasz pierwszy naleśnik. Z tego elastyczny, fajny naleśnik. Z tego nie zrobimy krokietów, bo budyń ma taką specyficzną, słodką posmak ma taki. Więc ja dzisiaj mam na śniadanie biały ser, troszkę śmietany i posłodziłam sobie erytrytolem. Mężowi też zrobię, ale mąż dzisiaj je z dżemem. Takim nie dla nas cukrzyków.
Także pierwszy naleśnik jest, drugi praktycznie jeszcze chwilkę i będę przewracać. Bardzo ładne, elastyczne naleśniki. Na małym ogniu smażymy nasze naleśniki z budyniu, z mleka i z jajka. Przewrócę nasz naleśnik. Ładnie się poddaje. O, pięknie. Piękne, nieprzywarte naleśniczki. Tu już mam zawinięte dwa naleśniki. Moje są bardzo cieniutkie. Oczywiście z serem białym, śmietaną i z cukrem, ale z erytrytolem. Mężowi zrobię z dżemem, takim normalnym dżemem, nie dla nas, cukrzyków. Także dla dzieci, dla nas, cukrzyków i nie tylko. Jak macie ochotę na takie szybkie śniadanie, budyń, jedno jajko, setka mleka i mamy następny naleśnik. I myślę, że jeszcze mi może dwa wyjdą. A jak nie, to będzie jeden gruby. To już mamy trzeci, teraz już czwarty. Zabełtam, bo wiadomo, mąka ziemniaczana. Jeszcze jeden wyjdzie. Czyli ja mam taką średnicę niedużą tej patelni. To mi wyjdą 2, 3, 4, 5 naleśników. Ja zjem 2, mężowi zrobię 3 z dżemem. Śniadanie mamy gotowe. I robimy ostatni naleśnik. Piąty. Może będzie troszkę grubszy, bo trochę tego ciasta jest, ale o, potraktujemy troszkę olejem. Rozmieszamy i wylewamy. Już tą końcówkę wyleję. Będzie po prostu grubszy naleśnik. Będzie dla męża. Jak są grubsze, jak chcecie grubsze naleśniki, troszeczkę dłużej trzeba przytrzymać na patelni. Ja już tutaj ubrałam dwa z serem, jeden z dżemem. Zrobię też ten z dżemem. Dżem taki nie dla nas, nie pokażę Wam, bo to jest dla mojego męża. Ja mam z serem białym i ze śmietaną i z erytrytolem, a mojemu mężowi zrobię z dżemem. I dzisiaj mamy takie śniadanko.
I smaży się dla męża jeszcze jeden. Z serem, z dżemem i piąty smaży się, którego też dam z dżemem. Takie śniadanie dla dzieci, dla cukrzyków, dla insulinoopornych, dla zdrowych też. Także dziękuję, do usłyszenia, do zobaczenia, ale zapraszam do siebie na kanał Gotowanie z Cukrzykiem. Macie tam różne, różniste filmiki, przepisy. Bardzo dziękuję. Do usłyszenia, do zobaczenia.